Witam w kolejnym już dwudziestym czwartym odcinku z komentowania Waksów, albo dwudziestym trzecim. Albo czwartym bardziej, no. No poprzedni już na czterdzieści P więcej, nie jest najgorzej, ale też nie jest słabo. Znaczy nie jest najgorzej, a nie jest słabo. Dzisiaj zobaczymy, nie wiem, czy będzie dalsza część fabuły zarobistej, gdyby w szkole uczyli cztery kropki internetu. Mamy piękne początku ryj <clears throat> dyrektora aka ojca Bad Boya. No więc zobaczymy dzisiaj, jak się uczył internetu w szkole, jak uczyli internetu w szkole. Więc let's go.
Moi drodzy,
A i znowu zapomniałem, w każdym poprzednim dwudziestym odcinek z serii Komentowania Waksów.
dziękuję za tak nagłe przybycie. Obawiam się, że mam dla was złe wieści.
Bo ja że nowe rzeczy. Aria zesrałaś się w kiblu i musisz sprzątać to.
Obniżka pensji.
W naszej placówce doszło do włamania i wykradzenia cennych informacji. Nastąpiło włamanie
A gdzie jest ta no, gdzie jest nowa nauczycielka, tylko jest stara? E? Złe wieści. A, mamy złe wieści, tutaj Akademia Cyberbezpieczeństwa, Boże. A, to już nie będą uczyć, o nie, uczy. Hasła, miasta i... O mój Boże, to jest współpraca z Robloxem, miasto I N G. Podszywanie się. O, jest kujonek! O, zmienił się trochę. Osz oszukane strony. Fejkowe telefony. Praca domowa. Ho, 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 okej.
do naszego dziennika online. Najpewniej z powodu słabych zabezpieczeń
Ale normalnie dramat, uff, normalnie budzi napięcie.
i czynnika ludzkiego. Dlatego zarządziłem dodatkowe i obowiązkowe szkolenie z zakresu cyberbezpieczeństwa.
Dla was, nie dla, nie, nie dla uszu, tylko dla was.
No ale, ale panie dyrektorze, no, no kiedy...
Ja mam urlop do wykorzystania.
Przecież to trzeba usiąść,
Normalnie zachowują się jak ucznie, gdy muszą po, gdy, ucznie, gdy muszą przyjść do szkoły, kiedy są matury, albo e, gdy jest wolne, a wy musicie przyjść.
porozmawiać, pomyśleć.
Kiedy my to mamy zrobić? Już teraz jest ciężko z grafikiem zajęć.
Ledwo się wyrabiamy z podstawą programową. No, gdzie to jeszcze
Gdzie pan? Pogięło pana, gdzie tam idź pan? Uj.
wcisnąć, no?
Ma rację, nie, ja się zupełnie nie zgadzam, bo to...
No pan Kono to ma najwięcej tutaj do roboty, nie? A szczególnie e, po, poza godzinami, czyli łowi uczniów na, na wagarach.
To nie jest możliwe, żebyśmy my teraz...
Wiem, wiem, spokojnie. Przecież nie mówię, że to wy macie tego uczyć.
Aha.
To oni będą uczyć was.
No siema mordeczki.
To co? Gotowi?
A czemu teraz nie ma Hali, tylko jest ta yy, przepraszam, czy, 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 czy by wystrała się na, wystrała się na Arię? O, jak przyjemnie.
Witamy w Akademii
Witam w Akademii pana Kleksa.
Cyberbezpieczeństwa.
Ale tutaj proszę, autopromocja Robloxa. Proszę bardzo, nie grałem w to.
Witajcie na szkoleniu z zakresu
No mamy miałem troszkę Kaśka i inni uczą nauczycieli o internecie. No i elegancko, potek już pierwszy.
cyberbezpieczeństwa. Panie Konradzie!
Panie, proszę nie podrywać rudej nauczycielki, proszę nie podrywać nauczycielki.
Proszę nie gadać. No chyba że chce się pan podzielić z całą klasą, to
<laughs> Haha, teraz wszystko to, co oni wam robili, w przeciwko przeciwko niemu, o tak.
słuchamy.
Ja chciałem tylko karteczkę pożyczyć.
Znowu nie ma pan zeszytu?
Jedeczko do silnika.
No dobrze. Piotr teraz opowie, czym dzisiaj
O, Piotr to jak opowie coś, to... Jak coś Piotr opowie, to na pewno, no szczególnie popisał się jak gra pocałowania się z Haną i przez to, że ta inna zrobiła jej zdjęcia, to przez to pokłócili się sobie, to on jak powie coś, to naprawdę. Jeszcze widziałem, jak na mnie to X D.
będziemy się zajmować.
Ale pierwsze widzę, żeby było, pierwsze widzę, żeby było czterech nauczycieli <laughs> nauczania czegoś, co nie?
Siemaneczko, słuchajcie,
Siema mordeczki, dzisiaj do mojej kuchni, dzisiaj ugotujemy paprykarz hinduski. Proszę, na początku musimy wziąć paprykę, potem hinduskie przyprawy, jakieś ziemniaki, do tego coś hinduskiego i mam paprykarz hinduski. Dzień dobry.
dzisiaj ogarniemy sobie różne tematy z cyberbezpieczeństwa,
Boże, ja też to miałem, też to miałem w szkole, chyba w środę. Też to miałem. No.
żebyście nie potracili oszczędności swojego życia.
<laughs> Oszczędności swojego za dwa złote, wasze oszczędności tysiąc, tysiąc złotych.
Pomówimy więc o hasłach, fejkowych telefonach oraz paru innych rzeczach.
Oraz reklama Roblox I N G, ale to po, po tej lekcji.
A do tego będzie Wam potrzebne miasto I N G w Robloxie.
To cyfrowy
Boże, to już jest sezon trzeci, Jezus, nie rozumiem, czemu w Robloxie teraz są karnety, jak w grach różnych, to nie ma sensu, znaczy nie w wszystkich grach, a w niektórych grach są karnety, to nie ma sensu po prostu.
świat, w którym czeka na Was masa
Nie sądziłem, że dojdzie do tego, że w Robloxie będą robić karnety płatne.
różnych
Może daj pan Robloxów, Robuxów w Robloxie. O. <laughs> A tak nie gram w tego Robloxa, więc.
wyzwań, a przy okazji nauczycie się sporo nowych rzeczy o zarabianiu, bankowości, ale przede wszystkim cyberbezpieczeństwie.
To stwierdziła mnie pacha. I to jest cały komentarz.
Do tego będą Wam potrzebne smartfony.
I pamiętajcie, że nieważne czy telefon, komputer w domu,
Czy telefon ma klawisze, czy to jest iPhone Ultra Max Pro pięć G sześć sześćdziesiąt gigawatów.
czy w pracy, w dzisiejszych czasach
Byłyby jakby ona poderwała, jakby był ja, że w kolejnym odcinku Ona podrywa Mateusza przy Hannie i wtedy Hanna się pokłóci z nimi. Ej, ale to będzie zarobiste, jak to będzie. Bo ta ręka jest bardzo niecodzienna u niej.
Bezpieczeństwo jest mega ważne. Od tego może zależeć bardzo
Chociaż masz rację. Ale to by nauczyła się tylko o influencerach i jak e, dawać dupę Gardiemu, to wiadomo, to tak, to, to ona tego by nauczyła, to ona do pierwszej może nie ma nic do starego.
dużo rzeczy, czego się zaraz dowiecie.
No to co? Zaczynamy.
No coś, wy tutaj mieliście w szkole takie też na dzień wiosny, w podstawówce na przykład, bo teraz nie mamy. Albo nie, to się, albo nie zgłaszałeś o to, że uczy, uczyliście, uczyliście jakiejś przedmiotów. Ja wtedy robiłem ten, ja wtedy robiłem, ja wtedy robiłem uczyłem matematyki, tak się robiłem na to, jak ja robiłem test perfidnie, i najlepszą dostałem szóstkę. Były jakieś karty, ale pierwszy raz to było. Co wydrukowałem? Znaczy nie, ja wydrukowałem, wydrukowałem i <laughs> ten test.
Panie Ryszardzie, niech pan sobie wyobrazi,
Panie Ryszardzie, proszę nie spać, nie ucinaj sobie, nie ucinaj sobie komara do lekcji, mojej lekcji. Proszę, proszę pięć do polityków albo minus.
że dyrekcja prosi o zmianę pana hasła w systemie szkolnym co miesiąc. Jakie hasło pan wybiera, żeby je łatwo zapamiętać?
Takie samo jak stare, albo dodałbym jedną cyfrę. O.
Idealny kreatywny, ja, ja dodaję, ja mam, ja mam jedno hasło, które zawsze pamiętam.
No tak, ale widzi pan, jeżeli ktoś już wcześniej znał pana stare hasło, no to nie będzie miał problemu, żeby odgadnąć te nowe.
Nie, no bo akurat sobie... No, bo przecież sobie jak jest kreatywnego, to jest tam zabezpieczenie, to chyba... Nie wiem jak jest w dziennikach, że na po jakoś tam próbach wyłączę to. No bo chociaż z cyferką to jest takie bo, nie głupie, ale no, ja też mam jedno hasło, które bo ja zapomniałem hasło, więc... Tak samo zapomniałem hasło do poker, poker Cluba i, i, i bo muszę zrobić sobie konto. Wiercić mi tu w dupę będziecie, ty.
Jurka, a ty wiesz, ile ja lat uczę w tej szkole?
Obstawiam że dwadzieścia pięć.
No, no, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, ale wiem, że uczył pan jeszcze mojego tatę.
No właśnie. A widzisz, jakbym teraz co miesiąc przez ostatnie trzydzieści cztery lata zmieniał hasło i dodawał
Teraz nauczyciel, teraz nauczyciel wija się ucznia, w sensie Kasia wija się nauczyciela.
jedną cyfrę. Ty wiesz, jaka to byłaby liczba na końcu?
A no, no nie, nie, nie mam pojęcia.
Teraz tylko jeden, dwa, dwa, jeden, dwa, potem jeden, dwa, trzy, jeden, trzy, cztery, jeden, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej.
A, i złodziej też by nie wiedział.
Ale i króciutko.
A to w sumie kiedy pan faktycznie zmieniał ostatni raz hasło?
Nigdy! Mam takie samo stare, odkąd wprowadzili ten system informatyczny.
Idealne, po prostu genialne, też bym miał jedno hasło. Bo ty nie pamiętajcie nikomu nie podać swoich haseł. Albo takie hasło, gdzie nie ma dostępu do waszych social media. Albo możecie zmienić na przykład konto w grze. I się składać tam razem. No to wtedy, no to wtedy tylko podaj hasło, które nie ma do swoich social media. Albo zaufanemu człowiekowi, chociaż wiadomo.
Ryszard jeden, dwa, trzy, cztery.
No właśnie.
I teraz
I po co mówisz hasło?
niech sobie pan wyobrazi, że złodziej odgaduje to hasło, bo jest takie proste. No i ma teraz dostęp do wszystkich pana danych i na przykład, nie
I, i ma dane takiego swojego konia.
wiem, zaciąga na pana kredyt w banku.
O chorobcie.
Kredyt, yy, kupuje bliźniaka, yy, zakłada rodzinę, wy, wynajmuje jednego bliźniaka i dzień dobry.
Ale ja nie chcę kredytów.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, przeniesiemy się teraz do miasteczka I N G w Robloxie i podejdzie tam do was Piotr. Telefony, telefony.
Wątpię, że będzie do kaną Robloxa.
Wow, ale to fajnie.
Ruda Waksy? Czemu to jest Ruda Waksy? Pan Klat, Marta D, Beatka, pięć jeden, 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 dwa, trzy, Wozna, Woźna. Czemu to jest?
Mega! Hej, e, siema wszystkim, siema!
<laughs> Piotr Master, Ruda Waksy, to jest chyba Kasia.
Wszyscy są? Okej. Także jeżeli macie budować hasło, to warto do takiego hasła dodać na przykład dużą literę i jakiś znak specjalny.
Piotr Master, aż go dodam, poczekaj.
Przykładowo
Tak, właśnie w tym momencie dodałem do znajomych Piotera i Rudą. Tak, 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 tak. <laughs> Da, ja pewno akceptują, co nie? sto procent.
hashtag albo wykrzyknik to mocno podnosi siłę hasła i tym
Może dodałem jeszcze pana Korona dziewięć jeden, co nie?
samym zabezpieczenie konta.
Hmm, rozumiem. Dobra. To teraz ustawię sobie Ryszard cztery osiem hashtag dziesięć trzy jeden procent. O.
Super, to proszę
Genialne hasło. Po co mówić to hasło?
jeszcze tylko o tym nikomu nie mówić i będzie ok. Teraz proszę, żeby wszyscy udali się do sali matematyka, gdzie przetestujemy, czego się nauczyliście.
Zarąbiste. Zarąbiste nagranie Robloxa.
W tym zadaniu budujecie swoje hasło, łapiąc cyfry i znaki. I to nie jest takie proste, jak się wydaje.
Boże święty, jak ja nie grałem w tą grę.
Ciekawe, jak im to pójdzie.
Pewnie chujowo im to pójdzie.
No, trochę się im pewnie zejdzie, no bo...
Skończyliśmy!
O, widzisz.
W internecie bardzo łatwo jest paść ofiarą
I proszę bardzo, czytanie scenariusza, proszę bardzo, Mateusz jest najbardziej przygotowany. Przygotowany do roli nauczyciela.
podszywania się, czyli ktoś udaje kogoś
Boże, wyobraź sobie, jakby kiedyś zrobił, jakby ktoś w szkole zrobił taki, nie wiem, samorząd dał takie, że nauczyciel, nie, uczniowie uczą jakąś gromadkę nauczycieli o cyberprzemocy, co nie? Ale to by było do, zarobiste, co nie? Że nauczyciel, uczniowie uczą nauczycieli o cyberprzemocy, to by było zarobiste byłoby. Albo w mojej szkole było, albo w innych szkołach, to by było zarobiste byłoby. Serio, to byłby zarobisty pomysł.
innego, żeby zdobyć od was cenne informacje, na przykład
Na przykład, ile wydajesz na dureksy, albo ile wydajesz na alkohol.
numer karty kredytowej
To tak, to trzeba tak, pójść, spotkać jakąś dziewczynę, się dogadać się z nią, poprosić numer buta mamy, kartę kredytową, numer domu, e, numer PESEL-u, <laughs> e, kartę też jej, by <laughs> nią kredyt i w ogóle, tak, idealny pomysł, tak.
albo jakieś inne dane. Tutaj mam dla was przykładowe
O, ale w kolorze wydrukował to, no, to nieźle. Nieźle ich tam stać, w kolorze wydrukował.
wiadomości S M S od wnuczka,
S M S odnośnie, czekaj, o, wyślę sobie osiem, cztery, siedem, dwa, pięć, cztery, tego twojego ulubionego faworyta Mam Talent.
które moglibyście dostać. Czy coś od razu
Dostać od F B I z tej kryminalnej zagadki kropka com.
zwraca waszą uwagę?
Składnia jest bardzo dziwna.
O właśnie, czyli inny sposób pisania. To już pierwsza oznaka.
To już dostajesz uśmiechniętą buźkę.
A do mnie to wnuczek nie pisze, tylko dzwoni.
No widzisz, no i...
Świetnie, zmiana sposobu zachowania. Kolejna czerwona flaga.
Kolejna, nie, bo różowa flaga, ja wolę różową flagę.
A ja to bym od razu zadzwoniła na policję, jakbym dostała takiego es em es a.
Dobrze, ale pani Basiu, dlaczego by pani to zrobiła? Co zdradziło przestępcę?
To proste. Ja nie mam wnuka.
Szachmat!
Trzeba myśleć.
<laughs> Coś w tym jest.
Sigma, Sigma, Sigma. Tego mi się uda nie chce. Bo jak się nie będę mógł, to się bardziej wbijać. Tak.
Pamiętajcie, że jak tylko zobaczycie coś podejrzanego albo czujecie, że ktoś robi w konia i
Robi w chuja was. Ja taki zostaję, przecież się raz do mnie napisała S M S, napisała do mnie policja, co nie? Napisała do mnie policja, napisała, że to jest policja, takiego, nie? Więc no, więc ewidentnie tak ja po prostu tak powiedziałem, co nie? Blokada i nie będzie mi jakiś cygan pisał, bo policja przeważnie dzwoni do ciebie, a nie do... Pierwszy po, po, e, potrzeba się, ja mogę zrobić tego screenshota i pokazać policji. Hmm, wtedy on był za kratkami. Ale to było dawno temu.
No, bo to nawet nie był tu dzień numer, to jest, no więc ciekawe. A tak to u mnie, to takie się nie odbieram, bo ja od obcych telefonów nie odbieram żadnych obcych telefonów, więc ja, ja po prostu tak się nauczyłem, że ja żadnych obcych telefonów nie odbieram, dlatego bo mój kolega w tym tego tak nie odbieram, dopiero dowiem się na lekcji. Bo ja nigdy obcych numerów nie odbieram.
Bajeruje,
I to jest najlepszy, najlepszy sposób, by nie być zaatakowany przez jakiegoś hakera.
to od razu zgłaszajcie to na policję. E, jeżeli macie
Nie, do strażaków teraz lepiej, strażacy lepiej.
wątpliwości co do rozmowy,
Policja Polska to zależy. Zależy w jakich przestępstwach.
to lepiej się po prostu rozłączyć. A, w mieście I N G możecie wziąć udział w quizach, w których
Dalej to będzie promocja I N G? Nie, nie ma, a nie, naprawdę. Jest tu I N G, okej, czy to jest I N G i zwykłe, ciekawa.
musicie odróżnić wiadomości skamowe od tych legitnych.
Teraz ogarniemy, o co chodzi z fałszywymi stronami. Może się zdarzyć tak, że wchodzicie na jakąś stronę i okazuje
Na przykład e, fałszywy Pornhub.
się, że jest ona sztuczna. Fejkowa w sensie.
A to wtedy masz zabezpieczenie telefonu, albo ten, zabezpieczenie telefonu, albo blokadę jakby od telefonu i nie wejdzie ci na przykład, albo ci wejdzie, że albo ci nie wejdzie, albo że zablokowane, bo jak ja na komputerze mam S, y, ochronę, to jak mam jakieś coś taką szkołę stronę, to po prostu mi to nie wchodzi, nie? A mam to po prostu mam, że blokuje mi po prostu wszystkie reklamy albo coś, albo się da wejść, albo pokazuje mi, że wykrzyknik taki, że ta strona nie jest zabezpieczona, więc...
Wróćmy teraz do Robloxa, podejdę do was moją postacią. Słuchajcie, widzicie czat, prawda? Teraz zobaczcie, podchodzę do was i wysyłam wam
Portal nauczyciela, kropka com, P L, logowanie, exe.
dziwnego linka w grze, żebyście w niego weszli. Czy link wygląda dla was w porządku?
Nie.
Zdecydowanie podejrzany.
Ja to na pewno bym nie kliknęła.
Doskonale! A co wzbudziło wasze podejrzenia? Czyżby rozszerzenie adresu?
U mnie nie działa przycisk myślnika, więc nigdy wcześniej bym nie mogła być na takiej stronie.
To ekse mi się nie podoba, brzmi jak egzema. No jakoś mnie odrzuca.
Egzema to świetnie.
A ja nie wszedłbym w żaden link, który wysłał mi Piotr.
No i króciutko, no i perfekcyjnie, dokładnie. Kon konkretnie. Okej, dzisiaj, dzisiaj ci pewnie rocznik, Beatka lat, Ryszard to po prostu... No idealne, tak, też by nie wysłowił tego co wysłał Piotr.
Tak, dla zasady. <laughs>
Tak dla zasady solidarności.
Niezłe
W każdym razie pamiętajcie, jak nie macie pewności, co to za link, to niczego nie klikajcie. A już na pewno nie w internecie od randomów. Jeżeli się logujecie do ważnych serwisów, to róbcie to tylko przez oficjalne strony. Zwracajcie uwagę, czy wszystko jest tak, jak powinno
Komuś się tu myszka zwaliła i to nie jest moja.
być, czy adres jest poprawnie napisany i czy kłódeczka jest przy adresie. Jasne?
To teraz wchodzicie na lekcję technika i tam musicie przedostać się jak
Czy to serio taka jest szkoła? Ej, ciekawe, czy on dodali szkołę Waksów tylko po to, ze względu na to, że kolabo z Waksami jest.
najwyżej, unikając zagrożeń. Czas start.
Wow, kurde, to, to, to jak I C Tower. Zawsze w to gram, jak
Ale to... Tylko, a, pan Konrad to jest? Nie, to nie jest pan Konrad chyba.
piszą sprawdziany.
Pani Basia już pobiła rekord naszej klasy.
Dobra, słuchajcie, wyłączcie teraz na chwilę grę. Będziemy teraz
Ale to jest fajne, co byłoby Felixa, że korzystać z G, na przykład bezpieczeństwo dla I N G. Bo ciekawe, żeby grać na grę, to musimy zobaczyć Roblox, ale bardzo fajne.
zgrywać taką małą scenkę, w której do was zadzwonię. Ale najpierw wyobraźcie sobie, że jest sobota, macie wolno od pracy,
O, podaj mi numer, podaj mi numer do pana Konrada.
świeci piękne słońce
Akurat w sobotę, prawda, było słońce, a teraz jest pochmurno.
i...
I jeszcze rano deszcz padał około ósmej, więc... No cóż.
Halo, zaraz, co się dzieje?
No przecież sobota po południu, czas na drzemkę, nie?
No dokładnie, no sama mówiłaś, żebyśmy się wczuwali w, w tą postać.
No dokładnie. Ale żeby naprawdę domu wybranie, żeby tak się wczuł, co nie? No.
No to się wczuwamy, no chyba o to chodziło, tak?
No okej, dobra, to ma jakiś sens. Ym, no ale dobra, wyobraźcie sobie teraz, że ktoś do was zadzwoni.
Wtorek, konsultacja z matematyki, wtorek piętnasta szesnasta.
Czemu pan nie odbiera?
Sprytnie, Kasiu, ale zapisałem sobie numer do ciebie, a skoro jest sobota, to nie odbieram
No i proste, no i logicznie.
od uczniów telefonów. Hmm?
Zapisałem się pewnie Ruda Kitita, albo Ruda Wiewiórka.
Niech panu będzie. Dobra, to pani Basia.
O, przepraszam, Kadum napisał. Zajebisty dzwonek.
Słucham.
Dzień dobry, dzwonię do pani z pani banku. Mamy problem z pani kontem. E, czy mogłaby mi pani podać swój numer PIN do karty?
Nie!
Świetnie, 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 bardzo dobrze. Dlaczego nie chciała pani podać kodu PIN?
Bo mam go zapisanego w domu. W kajecie.
No, jednak nauczycieli starszej daty albo w wojnie nie nauczysz.
Jak zanim dojdę do domu i go znajdę, to już dwa razy zapomnę o tym telefonie.
No, w sumie to każdy powód jest dobry. Pamiętajcie, pracownicy banku nigdy się z wami nie skontaktują i nie będą was prosili o podanie hasła do
Idealnie. Tak, to chyba tylko piszemy S M S albo przez aplikację, wiesz, chyba tak. Czekaj, bo wyciszyłem dźwięk sobie.
Nigdy również nie poproszą was o zainstalowanie dodatkowego oprogramowania. I proszę, nie przekazujcie dalej nikomu kodów BLIK ani kodów z S M S-ów autoryzacyjnych. Nigdy.
Słuchajcie, jesteśmy z was bardzo, bardzo dumni.
To nie, to nie, nie, nie dumni. To jest ironia losu.
Mam nadzieję, że nauczyliście się dzisiaj czegoś nowego oraz że nieco bezpieczniej będziecie poruszać się w sieci.
Niczego się nie nauczyli.
Czy będzie coś zadane do domu?
Nie, to był jednorazowy wykład. Ale musimy was poprosić, żebyście jeszcze raz weszli do gry i...
Słuchajcie, poznaliście budowanie silnego hasła, dowiedzieliście się, jak uniknąć fejkowych stron i telefonów, no ale to jeszcze nie wszystko. W mieście I N G czeka na was jeszcze parę innych atrakcji, na przykład lekcja W F u, wykrywanie fejków, no i wiele innych bajerów.
Patrzcie, dostałem hajsy za pracę. I to więcej niż w realu.
Więcej niż w realu. <laughs>
A teraz kolej na was, widzowie. Drzwi do Akademii w mieście I N G są już szeroko otwarte.
Kliknijcie tutaj, aby
No to jest tylko copyright pewnie, tak?
zobaczyć zwiastun trzeciego sezonu gry.
A gdzie znajdziecie miasto I N G?
Wystarczy, że wpiszecie w wyszukiwarkę Roblox nazwę Miasto I N G albo klikniecie link w opisie.
Ciekawa kolaboracja.
Powodzenia!
No dzięki, nie, nie, ja raczej nie zagram. To znaczy jakby ja w Robloxa gram tylko w jedną grę. Ja gram tylko w jedną grę w Robloxie, jak mam czas, a wczoraj nie grałem, byłem dużo gier do zagrania i dużo gier różnych Destiny albo Piotera Mirka Niemoralnego, którego sobie nagrywał. Więc widzimy się w kolejnym odcinku kanale, trzymajcie się i siema.